Szanowni Państwo, drodzy młodzi przyjaciele, zapraszamy Was na studia na kierunek prawo na Wyższą Szkołę Biznesu National Louis University w Nowym Sączu. Studia prawnicze na naszej uczelni to historia synergii pomiędzy biznesem i prawem, ale też spełnienie naszych marzeń. Otóż, drodzy młodzi przyjaciele, kilkadziesiąt lat temu, w latach dziewięćdziesiątych, założyciel uczelni doktor Krzysztof Pawłowski marzył o tym, aby do kierunku zarządzania móc również prowadzić studia na kierunku prawa, aby ta synergia pomiędzy prawem a biznesem była pełna. Nasze marzenia spełniły się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, bowiem od trzynastego września właśnie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku otrzymaliśmy pozytywną decyzję Ministra Edukacji i Nauki i rozpoczęliśmy studia na kierunku prawo. Studia rozpoczęły się w formule niestacjonarnej od pierwszego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W chwili obecnej studiuje na tym kierunku dwudziestu czterech studentów. Prowadzimy również rekrutację śródroczną, która skończy się w lutym, a więc już za kilka tygodni. Niemniej jednak zapraszamy bardzo serdecznie na studia na kierunku prawo w formule stacjonarnej już od pierwszego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Studia prawnicze to studia, które dają Wam ogromne perspektywy i ogromną szansę na rynku pracy. Jako absolwenci prawa możecie nie tylko rozpocząć pracę w zawodach typowo prawniczych, jak adwokat, radca prawny, notariusz, komornik, prokurator czy też sędzia, ale również jesteście bardzo cennymi pracownikami w prywatnych przedsiębiorstwach, czy też w administracji publicznej, w administracji rządowej, w administracji samorządowej, czy też w sektorze pozarządowym. Prawnik jako pracownik jest bardzo pożądany, gdyż posiada ugruntowaną wiedzę o Polsce, o świecie, o społeczeństwie, w naszym przypadku również o gospodarce, ale przede wszystkim o kształtowaniu się i zmianach systemu prawnego, który obowiązuje nie tylko w Polsce, ale również za granicą. Zapraszamy Was serdecznie na studia stacjonarne i niestacjonarne w formule pięcioletniej, a zatem są to jednolite studia magisterskie. Uznaliśmy, drodzy młodzi przyjaciele, że utworzymy specjalności na tymże kierunku. One są dwie. Specjalność prawo w biznesie i specjalność prawo w administracji. Na czym to polega? Polega to na tym, że od trzeciego, czwartego roku studiów będziecie mogli uczestniczyć nie tylko w zajęciach podstawowych z zakresu prawa, ale również w tak zwanych przedmiotach fakultatywnych, czy mówiąc inaczej w koszykach specjalnościowych. Jeżeli wybierzecie profil, jeżeli wybierzecie specjalność prawo w biznesie, to poznacie choćby mm, szczegóły dotyczące procesu restrukturyzacji przedsiębiorstw, poznacie szczegóły koncepcji zarządzania, koncepcji projektami, zarządzania projektami, czy też niezbędną wiedzę z zakresu ekonomii, a nawet i statystyki. Jeżeli wybierzecie specjalność prawo w administracji, to poznacie funkcjonowanie administracji publicznej, poznacie szczegóły czy meandry prawa podatkowego, prawa urzędniczego, czy też wybrane aspekty zarządzania mieniem publicznym, mieniem samorządowym. A zatem bardzo serdecznie Was zapraszamy na studia na kierunku prawo do Wyższej Szkoły Biznesu National Louis University z siedzibą w Nowym Sączu.